Cześć, tu kanał z pasją. W dzisiejszym odcinku poopowiadam wam trochę, co się zmieniło w mojej hodowli i trochę o moich królikach też to się zmieniło. Na pierwszy rzut pójdzie, że tak. Zamkniemy klatkę. Teraz zobaczcie. Tutaj jeszcze samica siedzi z samcem. Myślę, żeby tak ją teraz w sobotę odsadzić. Ona już jest zakocona, nie? Tylko wiecie, tak do pewności, nie? Tutaj u małych. U małych w sumie nic się nie zmieniło. Tylko jest taka zmiana, że nie jedzą paszy, ponieważ nie mam. Teraz ostatnio też zielonkę im dałem. No. W ogóle paszy w tej chwili nie mam. Niedługo też będę budował klatkę. Więc jak będzie film, to zobaczcie. A my tak, przechodzimy do drugiej zmiany, więc widzimy się za chwilę, bo to nie jest nigdzie tutaj blisko. Więc na razie cięcie. A więc tak, wczoraj z moim dziadkiem zrobiłem taki wybieg dla królików. Jest on o wymiarach, zaraz wam powiem. Jest on o wymiarach 2 na 1, nie? Wczoraj sobie tutaj wpuściłem króliki, to sobie normalnie tam trawę jadły, nie? Bo w sumie co innego tutaj mogą robić. Dobra, więc teraz przechodzimy do odcinka. Idę tam jeszcze do moich królików, tam dam im jeść i w ogóle zobaczycie, co to im daje do jedzenia w tej chwili. Jeśli chodzi właśnie o Q&A, to tam był chyba nagrywany 2 tygodnie temu. No to najprawdopodobniej będzie właśnie jutro albo pojutrze. Zobaczymy, ile będzie pytań. Tutaj pod tym filmem też możecie pisać pytania. 15 łapek w górę robię właśnie Q&A. A ten, ostatnio ktoś mi napisał w komentarzu, nie wiem, czy oglądaliście mój pierwszy film, jak nie, to sobie zobaczcie. I mi się pyta, gdzie są te rowery. No tak, mówiłem o rowerach, nie? Ale ten film był nagrywany 6 miesięcy temu. Więc nie mówię wam, że nie fajnie, że oglądacie moje stare filmy, nie? Znaczy, no, ale no, widzicie przecież, że nagrywam króliki, nie? To po co się pytacie o rowery? Dobra, to zaraz będziemy dawać królikom jedzenie. Więc widzimy się za chwilę. Więc moje króliki karmię owsem. Może zaczniemy teraz od tych większych.
No to mają pusto. Dobra. Jeszcze tym małym tam damy. Ale zawsze. Tam jest właśnie najtrudniejszy dostęp do tego. No i patrzcie, no i już skoczył do tego, no. Nie no, trzeba je rozsunąć trochę. Odejdź. Aha, dobra. Trzeba im uporządkować właśnie miseczkę. Dobra, już jest wsypane. Możemy zanieść. Dobra. No i siemy siana, wody. I jeszcze coś tam powiem o konkursie, który będzie za 250 subskrypcji. Widzimy się za chwilę. Więc to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do subskrybowania. Tutaj wam się wyświetli, ile osób mnie subskrybuje, a ile nie. Więc to chyba było wszystko w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania jeszcze raz. I jak pod tym filmem będzie, myślę, tak z 15 łapek w górę, robię Q&A. I możecie też pod tym komentarzem pisać i pytania, i pomysły na moje odcinki, ponieważ ja mógłbym właśnie takie vlogi wam teraz nagrywać. No ale zobaczymy, co wy będziecie chcieli oglądać na moim kanale. Więc no, to by było chyba wszystko. Nie wiem. W sumie jeszcze tam bym mógł nałożyć im siana i wyrzucić mi obornik. Przy okazji wam poopowiadać trochę jeszcze. Ja będę im wyrzucał właśnie obornik. Sprzęt mam przygotowany. Tylko tutaj z przodu się załatwiają, bo tam z tyłu widzę mają czysto, bo one tam zazwyczaj śpią. Więc no, zabieram się do pracy. Ustawię tylko kamerkę. Można zaczynać.
Dobra. Teraz posprzątam z ziemi. Niosę im jeszcze tam pościelę, więc widzimy się za chwilę. Właśnie będę ścielić słomą. Jeszcze trochę im siana tam włożę do paśników, bo nie mają. Dobra, jeszcze tutaj. Jakby ktoś pytał, czy te z dołu też miały wyciągane, to tak, tylko że była przerwa techniczna, bo kamerka się wyłączyła i już nie chciałem wam tego nagrywać, więc jakby ktoś pytał, że czy miały wyrzucane, to tak miały. Teraz siano im do paśników pakuję, żeby nie było, że słoma.
Dobra. To by było na wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.